Te słowa, które padły, bardzo piękne, mądre, które pokazują, jak ważny to jest budynek, jak ważne to jest miejsce, oddaje to, co ten właśnie to miejsce posiada, tą historię, ta, która w tych murach istnieje, często bardzo historię trudną dla Polski, taka, która niestety zdarzyła się była. Dzisiaj jest inna sytuacja. Dzisiaj mamy wolny kraj, w którym jako Polacy budujemy nasz polski ład, naszą polską przestrzeń, która jest wypełniona tym, co jest najważniejsze, najpiękniejsze. Piękne słowa księdza biskupa, tych wartości, które muszą być fundamentalne, bo bez tego nie ma normalnego państwa, nie ma normalnego samorządu, nie ma nic normalnego. Wszystko wtedy jest bardzo relatywne. Stąd ten aspekt, który dla mnie osobiście jest bardzo ważny jako wojewody mazowieckiego, to jest to, żeby przybliżać to, co jest wszystko istotne dla mieszkańców, dla obywateli, dla samorządów, dla biznesmenów, jak najbliżej ich, czyli dobrą usługę, szybką usługę, terminową obsługę. I też po to robi się nakłady finansowe, po to wydaje się różne dodatkowe decyzjami pieniądze, żeby to właśnie było realne. Nie po to, żeby były ładne gabinety, żeby urzędnicy mieli wygodniejsze miejsce pracy, tylko po to, żeby właśnie mieszkańcy, obywatele, samorządy miały z tego korzyść. I taka jest rola państwa i taką rolę trzeba pełnić, trzeba wykonywać. Drugi aspekt, który od prawie półtora roku staram się, żebyśmy wspólnie jako Urząd Wojewódzki wykonywali, to jest właśnie integracja dodatkowa, integracja służb Inspekcji Straży. Jest to duży program, który jest objęty kilkoma latami najbliższymi. Mam nadzieję, że on będzie widoczny za te 2 lata, kiedy już będziemy mieli całą kadencję za sobą. Wspólnie z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji właśnie pracujemy nad takim elementem, który pani premier Beata Szydło powiedziała. Obywatele muszą czuć, że urzędy są z nimi i są dla nich, a nie tylko i wyłącznie są po to, żeby były i zarządzały. Zmiana filozofii funkcjonowania i zintegrowanie, ułatwienie właśnie po to jest czynione, żeby obywatele w Polsce czuli się, że państwo jest ich, samorządy są ich i taka właśnie jest nasza rola. W tym konspekcie, w tym jak gdyby ujęciu chciałem na ręce pana prezydenta złożyć podziękowanie, bo to jest ten element właśnie współpracy. Państwo z samorządem powinno współpracować. Zastałem to w momencie, kiedy była akurat inwestycja w połowie. Pan prezydent prowadził jako inwestor zastępczy w imieniu państwa tą inwestycję. Udało się, dzisiaj państwo mogą widzieć, zobaczyć, jak to wygląda. To właśnie jest element współdziałania państwa z samorządem.